I'll build a city oh so big. Just wait a sec, gotta kill this pig. Cook me some.
Tam, ta, tam, ta, tam. Mysz w domu! Giń! O! A teraz już tak, cześć, witajcie. Po zabiciu szkodnika już witam się z wami. Miałem sobie wejść do domku, patrzę, a tu szczur, no. No to co, no to go zabijam, nie? Okrzyk bojowy i na niego. A teraz, co w dzisiejszym odcinku? Może najpierw informacja. Mam domek. Już nie gram na oryginalnym Yogboxie, bo to już można zauważyć, że nie mam w lewym górnym rogu dnia i tak dalej, i tak dalej. Gram na modach, które są zainstalowane, co mniej więcej takie jest z Yogboxa. Mam właśnie Funcrafta. Nie nagrałem na Yogboxie, gdyż na przykład tam nie było Equal Exchange dwójki z tą czarną materią i tak dalej. To jest naprawdę bardzo fajny mod. Chciałem go mieć. Dzisiaj nie wiem, może sobie go oswoimy? A może nie. No i dobra, i co? Domek. Taki domek, jak widzicie, jeszcze nie wykończony, jeszcze dirta tutaj mam. Tutaj też coś w skale będzie, ale jeszcze tego nie zaplanowałem. Tutaj już drugie piętro. Oczywiście wszystko niedokończone, tak na spontanie robione. Żeby coś tam nagrać, bo już dawno nie było. Tutaj trochę trzciny sobie porozsadziłem. No i co? Skrzyneczka z kryształami, z jajeczkami. Kobra, jakiś tutaj nie wiem co to, pyton, jakiś mroczny wąż. Trochę śnieżek byłem na biomie zimowym, kryształki są. I co? I dzisiaj chyba sobie zrobimy. Dzisiaj sobie co? Mam jabłko? To może go swoje. No nie mam jabłka. No to takie, może jeszcze powiem o tych modach. Timber mod jest. Crafting Guide jest. Tutaj mnie zaraz zabiję. Przeszkadzasz mi w nagrywaniu. Ciebie tu nie było mieć. No, leżeć. Ciebie to znikać. Dobra, czym ja mówiłem? Zapomniałem. Dobra, już przypomniałem sobie. Nie nabrałem was, zapomniałem nadal. Tak naprawdę o czym ja mówiłem? Dobra. Aha, prezentowałem mody. Przypomniałem sobie. Więc tak, Timber, Crafting Guide, Mo Creatures. Co tu jeszcze takiego? No oczywiście Arrows mod to też było w boksie. I jeszcze Funcraft i takie jakieś mody. Takie jakieś. No i dobra, i dzisiaj mam sobie zamiar zrobić. To będzie Już zaraz tu znajdę. O, jest. Taki kociołek jakby. To jest kryształ, tylko że to możemy dać dowolny kryształ, a więc ja dam zielony, mam ich pełno. Piecyk, kociołek, żelazo chyba tam miałem. No miałem żelazo, sobie wezmę. Kociołek jest. To jest. I jeszcze kryształek. I mamy. Tada. A na to to ja sobie wykopię tutaj pomieszczenie. A więc zaraz do was wracam z gotowym pomieszczeniem. Już jestem. Wykopałem takie, wiecie, takie jakieś pomieszczenie. Sobie to postawmy tu. Au. Foch. Tu od razu sobie kryształek odkryłem. Potrójny, czy poczwórny nawet. O, 4, tak. Bardzo się cieszę, że wis. Bo wis jest tak, wis, no wis, tak myślałem. Bo wis jest akurat fajny. Jego mam mało. Mamy ten kociołek, na którego się obraziłem. To zróbmy sobie infuser. Stone slab. Mam. I teraz kryształ. Tego mam pełno, z tego wezmę. Kryształ, żelazo. I możemy robić nasz infuser. Łóżko jeszcze tu mam na zewnątrz, sobie budowałem domek, to wiecie, tak na szybko. Dajmy go sobie na razie gdzie... Tu niech będzie. O. I co? No i nic. Teraz to trzeba połączyć. Tym czymś. A to coś. Wow, redstone. Ale problem mam. Problem mam. Do kopalni iść muszę. O, jest jabłuszko. No, no, jakie chamstwo. Jabłko mi. Jest, jest, jest. No, no, no. Widzieliście to? Nawet jabłka się przede mną chowają. Taki brzydki jestem.
A ty co? Masz jakiś problem? No właśnie. Nie masz. O, a to może się zastanawiać, co to jest. A tutaj takie... A tu wiecie, co mam. No. Nie będę mówił. Co? Domyślcie się sami. Z ciebie też skóra wypada. To chodź tu. Nie uciekaj. Nie wypadła. Dobra. Śpimy sobie. I co teraz? Redstone'a nie mam. U mnie bida. No bida niestety. Chyba że czekajcie, mam pomysł. Zobaczymy, czy ten pomysł wypali. A tu... Sadzonka. Potem sadzonki. I zobaczmy. Idziemy sobie po kryształek. Nie wiem jaki, więc wezmę taki albo taki. Zobaczymy. Chcę sobie zrobić to drewno takie. Takie pyszne drewno. Dobra. To zobaczymy najpierw z tym kryształkiem. O, widzicie? Polak potrafi. Po co mi papier? No. No co za... Po co mi to? No dajesz, ciągniesz. Kobel. A wszystko zależy. Jakie to żarłoczne. Co mi nasionka? Już jest. Muahahaha. A to jak kijek wygląda. I co z tego robimy? Zaraz sprawdzę. Co by z tego zrobić tutaj? No to by się przydało, filtr. Albo zbiornik. No to najpierw zbiornik. Szkło wyrzuciłem. Łow. Zwaciłem. Nie wywaliłem. Po co mi zresztą zbiornik? Ja przecież i tak nie mam rurek, żeby to połączyć, ale... Ale co z tego? Mamy zbiornik. Ważne to. To teraz chyba będzie się dało zrobić tak. Tam mi coś wpadło. O. Jest, tu jest podłączone i tu jest podłączone. No i git. No i co? I chyba na tyle w tym odcinku. Tam jeszcze właśnie dodam, że mam wieżę pozaznaczane. Też mam mod Better Dungeons. I na wieży zapomniałem, jak to się nazywa, ale jest w każdym bądź razie. Trzy wieże sobie zaznaczyłem.
No i już w następnym odcinku sobie zbiorę tego trochę redstone'a, może jakiś diament się też uda zdobyć, no to będzie bardzo fajnie. Odcinki będę starał się jakoś tak na zmianę wrzucać z moją drugą serią Minecraft z modami. No i to wszystko. Ja się tutaj z wami pożegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No jeszcze wpadłem do wody, się wykopałem. O. No to cześć.